Dzień dobry moi <laughs> drodzy niechtoszlakowicze. Witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj zabiorę Was w niezwykłe miejsce, które jest bardzo rzadko uczęszczane, ponieważ leży na końcu świata. O, lecisz czapla. Tego nie wolno robić, <laughs> albo nie powinniście, ale zdradzimy Wam protipa, żeby obejrzeć sobie kościółek dokładniej. To można obejść go dookoła i tutaj od tyłu jest dziura w płocie,
Fajne przejście.
ale nikomu o tym nie mówcie. Można się tędy prześliznąć i obejrzeć sobie kościółek z bliska. Ale z tego co widzę, to nie tylko my e, o tej dziurze wiemy, ponieważ jest tu wdeptana ścieżka dookoła kościółka, więc wiele osób tędy chodzi. Zobaczcie, jak przepięknie obrośnięty bluszczem albo jakąś winoroślą. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale udało mi się zajrzeć do środka. Kościółek jest nawet zachowany w dobrym stanie. A co ciekawsze, jest do kupienia. Należy on do Palikota, a jak wiemy, ma on teraz małe kłopoty finansowe i wystawił go na sprzedaż.
Więc może da się cenę znegocjować.
Albo syndykat, który próbuje spłacić jego długi, wystawił go syndyk.
Syndyk, kochanie. Syndykat to by mu nogi obciął.
<laughs> Jeśli macie sześćset pięćdziesiąt tysięcy, może być wasz. Wyruszamy z Okrzeszowa.
Okrzeszyna, ale <laughs> byłeś blisko.
Okrzeszyna.
Co?
<laughs> Jeden punkt dla mnie. I ruszamy na szczyt.
Jański Wierch.
Jesteśmy w Górach Kamiennych, a bardziej dokładnie w Kruczych. I zabieramy Was na wycieczkę, która będzie miała na, na siedem osiem godzin wędrówki.
No, dyskusyjne. Bo mapy C Z mówią, że dziewięć i pół, ale to na pewno tyle się nie uda.
Aha, dziewięć i pół.
To będzie jakieś sześć i pół.
To zabieramy Was na całodniową wycieczkę. Zdobędziemy kilka szczytów. Pogoda dzisiaj nie dopisuje. Znaczy jest dosyć ciepło, ale jest wilgotno. Nie ma słonka, ale co tam. Jak to się mówi, nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani ludzie. A my dzisiaj ubraliśmy się jak na wiosnę, więc będziemy szli szybko. Mogłoby się wydawać, że góry Jastrzębie, w których się znajdujemy, mogą być mało ciekawe, a to nieprawda, ponieważ one sąsiadują z górami stołowymi. Jak widać na załączonym obrazku, czasami czerpią z tych gór stołowych pewne atrybuty i jest ten szlak bardzo uroczy i miejscami dosyć stromy.
Patrz, tu jest krzyż.
Jak głosi górska legenda, na tych skałach palono czarownicę, a tak naprawdę jest to krzyż graniczny, ponieważ tutaj w dole znajduje się słupek graniczny i tabliczka e, informująca, że jesteśmy na pasie granicznym, więc musicie uważać, gdzie sobie robicie sobie krzywdę, czy po polskiej, czy po czeskiej stronie, ponieważ jak przyjedzie czeska, cze-, czeski G O P R, to zapłacicie <laughs> za interwencję, a po polskiej stronie tego nie zrobicie, więc pamiętajcie, jak upadniecie, złamiecie sobie nogę, to przeczołgacie się na polską stronę albo wykupicie sobie międzynarodowe ubezpieczenie. Z tego miejsca rozpościera się przepiękny widok na czeskie, czeską stronę, ale niestety dzisiaj, jak w barze mlecznym, tylko mleko. Szlak póki co prowadzi wzdłuż Questa. Questy, a to się nie odmienia. Szlak prowadzi wzdłuż granicy, od słupka do słupka, wzdłuż Questy. Nie wiem, co to znaczy, ale
A na to, tutaj chrzcili Simbę.
E, tak, żeby wam wytłumaczyć, czym jest quest, to nie jest jakaś trudność w grze, a coś w rodzaju klifu.
No to jest to miejsce.
E, idziemy po grzbiecie klifu. E, tutaj w dole jest przepaść. Przepiękne. E, co jakiś czas wyrastają artefakty w postaci kamieni, głazów. I naprawdę, gdyby nie śnieg <laughs> i mgła, to yy, ten szlak jest naprawdę przeuroczy. A z tego, co mi się wydaje, to na dole, gdy ruszaliśmy, stały tylko dwa samochody, więc raczej tłumów dzisiaj na szlaku nie będzie. Chociaż się nie dziwię, bo taka pogoda, że większość woli chyba w domu siedzieć. Pięknie! Jak stąd teraz zejść? Jak ninja! Z Rybnicy. Zaraz przy szlaku po czeskiej stronie znajduje się źródełko oraz taka wypasiona wiatka z miejscem na palenisko. Idealne miejsce na jakiś postój, żeby można się było tutaj zatrzymać, posilić.
No, fajnie. A to w ogóle jest jakiś...
U nas w pensjonacie też taka wiatka powstanie. Kiedyś. <laughs> Najpierw pokoje musimy zbudować. To źródełko to jednocześnie jest kapliczka, która powstała w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Około. I jak widać, można zauważyć, jest tutaj dużo maryjek i kubeczków, z których można skorzystać przy napiciu się tej cudownej wody. Mam nadzieję, że ona leczy, a nie można się zarazić przy, przy, przy pomocy tego kubeczka. Maryjko, masz oczy jak pies husky.
A jaki to jest święty?
Czeski święty. Widać, że czeska ekipa
<laughs> Ten jaki? Ten już czwarte.
<laughs> piwo wypił. Tutaj na pierwszym planie też panowie trzymają browary w rękach.
A to czeska figura piwna, słynna. Polska też zresztą.
Ale fajnie, że chodzą po górach i piją piwo w takich miejscach, a nie przed telewizorem. Granica w tym miejscu przebiega od bardzo dawna, bo
Tak Czesi sobie Polskę wizualizują.
<laughs> drzewo wchłonęło już tablicę, a my wracamy na szlak. Idziemy żółtym, tam u góry łączy się żółty z zielonym i idziemy w tamtą stronę.
Jezu! Kurwa, stary, wychodź stamtąd, błagam cię. <laughs> Stary.
Jest pięknie, bo niebezpiecznie. Uff. Nie wiem, jak zejść. Jest tu taras widokowy, z którego rozpościera się przepiękny widok, ale nie tego dnia. No jest też niebezpiecznie. Tu też jest taka oznakowanie, żeby uważać, ponieważ jest tu bruk, ale dzisiaj jest też tutaj lód. A sam taras, jak można zauważyć, jest <laughs> uszkodzony w tym miejscu, więc można przy odrobinie nieszczęścia wyjechać. A tutaj znajduje się kolejna wiatka. Ten fragment szlaku zielonego, w którym się poruszamy, jest szlakiem długodystansowym, szlakiem granicznym. Ma chyba dziewięćdziesiąt kilometrów, a prowadzi z przełęczy Okraj do prawie w Góry Stołowe, do jakiejś miejscowości. A tutaj bardzo proszę, <laughs> Krasowa Wychalidyka, czyli twarda Halina. <laughs> Bierzcie poprawki na to, co mówię. Ten punkt ma sześćset metrów nad poziomem morza. My się tutaj nie zatrzymujemy na długo, bo przed nami długa trasa, a mamy za sobą dopiero jakieś ile kilometrów?
Kilometr.
Dwa kilometry, a przed nami jeszcze jakieś dwadzieścia, nie wiem, chyba pięć. Więc <laughs> to będzie długi film. Zapatrzcie sobie herbatę. Idziemy. Zdobywamy pierwszy szczyt na dzisiejszej wycieczce. Joński Wierch, sześć dziewięć siedem metrów nad poziomem morza. Taka ciekawostka, tutaj poniżej, jak możecie dostrzec, jest tabliczka właśnie e, przedstawiająca ten zielony szlak długodystansowy. E, to jest to polsko-czeski szlak i w Czechach nazywa się Czeska Ścieżka albo Steska Ścieżka, Czeska. <laughs> To jest śmieszny język. Nie to co. No i stąd jest też punkt widokowy. Szybko rzucamy okiem. Trzeba będzie tutaj kiedyś jeszcze wrócić, ponieważ teraz to... Ja jestem przekonany, że to jest przepięknie, ale dzisiaj to mało co widać. Taka ciekawostka. Gdy nasz pensjonat już kiedyś powstanie, to na start tego dzisiejszego szlaku jest jedynie trzydzieści minut samochodem, więc jesteśmy w, w samym centrum Sudetów. Jest tutaj wszędzie blisko.
Teraz przed nami jakieś sześć kilometrów po zielonym szlaku. E, za sześć kilometrów dotrzemy do przejścia granicznego, gdzie odbijemy e, na żółty szlak e, w kierunku e, Kralowego Szpiczaka. A po drodze miniemy jedną górę, Bogorię, a tak możemy się delektować przyjemnością wędrówki w mokrym śniegu. Docieramy do miejsca, gdzie od zielonego szlaku odbija szlak, a właściwie roz-, zaczyna się szlak niebieski. Tutaj znajduje się też taka maleńka wiateczka, w której można zrobić sobie postój. Z tego co widzę, jest e, sucha. I nawet fajnie, że nie ma tutaj żadnej ławeczki, bo ewentualnie podczas wędrówki szlakiem można się tutaj rozbić obozem. Tutaj w ogóle ktoś przygotował trochę drewna. Tam w oddali widać e, oznakowanie niebieskiego szlaku, które z daleka wygląda jak zielone. I mam taką anegdotę, jak mój kolega daltonista powiedział, że to nie jest, e, że to jest dosyć duży problem dla daltonistów, szczególnie wieczorem, e, gdzie kolor niebieski z zielonym wygląda identycznie. No i w takim, w takim miejscu, gdzie są obok dwa szlaki, zielony i niebieski, no osoby, które mają problem z kolorami, mogą nie wiedzieć, nie mając żadnej aplikacji czy też mapy, w którą stronę ruszyć i mogą ruszyć w przeciwną, znaczy niewłaściwą. Nie wiem, czy będzie słychać to w mikrofonie, ale tam e, jakaś paniczne dźwięki ptaków e, miały miejsce, jak w filmie Hitchcocka. Mam nadzieję, że nas nie zaatakują. A w ogóle tutaj śmiesznie, jak widać granice. Tu jest wiosna, tu jest zima. Tu wiosna, tu zima. Wcześniej szliśmy granicą lasu po stronie pola, idąc po śniegu, ale stwierdziliśmy, że jednak wrócimy do lasu, gdzie nie ma tego śniegu za dużo i idzie się dużo fajniej, przyjemniej, bo tam na otwartej przestrzeni to takie mleko. Chociaż widzę, że jednak zaraz wrócimy na otwartą przestrzeń, bo <laughs> szukamy szlaku w krzakach. Szlak! Szlak, gdzie jesteś?
Nie, musimy iść tutaj. Właśnie tutaj trudnością podczas tego odcinka jest to, że szlak prowadzi taką starą, rozjeżdżoną drogą, którą już nie, zarośniętą i wszyscy jeżdżą tam po polach, bo to się już nie da, a też się nie da za bardzo iść, bo tu jest podmokło i krzaczaście. Kurwa, a, ratunku. Oh. Dlatego też, no i patrz, rozjebało mi czapkę. Oh. I sto czterdzieści złotych poszło się jebać. Docieramy na szczyt Murowiniec. No i powiem szczerze, że droga jest dość wymagająca. Szczególnie teraz zimą. Tutaj leży trochę śniegu. I gdyby nie to, że idziemy granicą, po której jeżdżą kłady z patrolami, i które torują drogę w śniegu, to byłoby jeszcze trudniej. Pogoda nie rozpieszcza. Tutaj na szczycie jest większa wilgotność. Ale za chwileczkę przed nami wiatka, w której zrobimy krótki postój i posilimy się małym co nieco. Gotowanie na ekranie. W dzisiejszym odcinku zjemy pączka z Biedronki, a nie jest to zwykły pączek. Widzę, że inni się odżywiają bardziej zdrowiej. Jest to pączek z pistacją i z białą czekoladą. Mm. Warto było w tym śniegu brodzić, żeby móc zjeść te niezdrowe kalorie. Pamiętajcie, żeby na postojach nakładać coś ciepłego na siebie, bo się można łatwo przeziębić. Oprócz tych niezdrowych kalorii oczywiście jeszcze jest bananek, orzeszki, zdrowe batoniki. Nie wiem, czy to zdrowe batony, ale... No i...
Wstyd.
No, no, no.
Wstyd.
Przeszliśmy dziewięć i pół kilometra. W ile czasu?
Mm. trzy dwadzieścia. Ale zrobiliśmy sześćset osiemdziesiąt w górę, więc całkiem ładnie.
Przed nami teraz jeszcze prawie dwanaście kilometrów. Jakieś trzy i pół godziny drogi. I wcale szybciej nie będziemy szli, wbrew temu, co może przewodnik twierdzić, ponieważ idzie się ciężko po tym śniegu.
Będziemy, będziemy, spokojnie.
Jesteś gadającym termosem. Nie spotkaliśmy nikogo.
Ciekawe.
Jest dziko, ale z drugiej strony jest taka pogoda.
Jest mokro i zimno.
Tak, a Ola wzięła ze sobą buty z siateczką i biegowe cienkie skarpetki.
I krótkie skarpetki biegowe letnie.
Hmm. Pamiętajcie, w ten sposób giną ludzie w górach. Trzeba się dobrze przygotować na wycieczkę. Dobra.
Ja jestem profesjonalistą.
Giniesz pierwsza, dobra. A ja tymczasem zjem sobie e, cyrkowa sztuczka.
Poświęcę się.
Tara.
To są drogie orzechy.
No chciałem zażonglować, no nie wyszło mi. I nie jestem doskonały. A wiatka, przy której się zatrzymaliśmy, to wiatka już przy żółtym szlaku, na który zeszliśmy, ponieważ e, tamta na rozejściu była bardzo wyeksponowana, nie miała w ogóle żadnych ścianek e, i stwierdziliśmy, że będzie tam nieprzyjemnie, szczególnie w tą pogodę. Dwa kilo... Dokąd? A, na szpicz. Dobra, Królewski Szpiczak, dwa kilometry. I to będzie ostatni szczyt na dzisiejszej trasie. Później tylko w dół. No, widoki dzisiaj nie rozpieszczają, ale tak czasem w górach jest. No, my się cieszymy, że możemy tak aktywnie spędzać czas.
Dobrze, że na mnie możesz patrzeć.
A tak, mam piękny widok, który ucieka cały czas przede mną. Ja to taki, wiecie, na mnie się raczej już nie patrzy, na mnie się tylko czuje. <laughs> Więc idziemy w tą mgłę. Tu się schodzą cztery drogi i tutaj nigdzie nie ma, bo za tamtym drzewem gdzieś tam dalej, nie ma w ogóle e, oznakowania, gdzie się wspinać na szczyt Szyszaka.
Siusiaka. <laughs> Gdzieś mają jakiś taki bardzo e, lekkie podejście do oznakowania trasy, szczególnie na skrzyżowaniach. I trzeba być czujnym. Jak nie macie żadnej aplikacji albo map, no to się możecie troszkę nachodzić tam i z powrotem. O dobra, jest tutaj dopiero w jakiejś dużej odległości, nie wiem, dwudziestu metrów jest na drzewie oznakowanie. Już wam pokazuję. Bardzo proszę. Niebieski trójkącik, czyli punkt widokowy, szczyt góry, na którą, za którą, którą za chwileczkę zdobędziemy. Jest zimno, założyłem kaptur, mam rękawiczki dzieciusia. Ciężko mi się operuje kamerą, ale czego się dla was nie robi. Jest zwycięstwo. Królow, jakiś tam szpiczak zdobyty. Wbijam te dwa nagie kijki i odchodzę. Musicie wiedzieć, że królowiecki szpiczak, który liczy sobie osiemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, jest najwyższym szczytem w Górach Kruczych. Wiem, że nigdy o tych górach nie słyszeliście, więc dlatego ja przybywam z taką informacją. Są to urocze góry. Myślę, że warto je kiedyś odwiedzić. Ja to jeszcze na pewno wrócę, jak nie będzie śniegu i będzie lepsza widoczność. No, niosę ze sobą w plecaku drona, ale nawet go nie wyciągam, bo boję się, że go zgubię w tej mgle. Podejrzewam, że rozpościera się stąd widok. Nie dzisiaj, ale jakiś jest. Szczyt jest obrośnięty dookoła drzewami. Poza tym jednym miejscem, gdzie kiedyś była jakaś jakiś wyciąg, kolejka, trudno powiedzieć. E, ta konstru-, chyba to była jakaś wieża, która się wywróciła. Chociaż nie, tam są jakieś podkłady. E, tam się zaskończy. To może była skocznia narciarska. Dobra, nie wiem, więc nie będę tutaj snuł jakichś opowieści. A teraz wracamy do wiatki.
<laughs> Ja tak nie mówię.
Szefie, gdzie dalej?
Po śladach.
Czego? Dzika?
<laughs> Dzikusia. Po śladach do wiatki, a później nową drogą. Zobaczymy, może coś się przydarzy jeszcze ciekawego.
Musicie wiedzieć, że w górach teraz e, są dosyć trudne warunki atmosferyczne. E, było przez jakiś czas cieplej, śnieg stopniał. E, w nocy jest mróz, więc e, e, pojawia się lód. No i w Karkonoszach e, w ostatnich dniach było e, wiele wypadków, ponieważ jak to Mówią ratownicy, są szklane góry. E, tak dla ciekawostki, w tym sezonie było już ponad sześćdziesiąt e, akcji ratowniczych, blisko siedemdziesięciu, a w zeszłym roku w tym samym czasie było tylko dwadzieścia chyba osiem. Więc e, góry stały się bardzo popularne. Wiele osób wyrusza na wycieczki w góry, nie będąc przygotowanym, a podstawą to są raczki, czasami nawet raki. I warto odwiedzić stronę, znaczy powiedzmy, zapoznać się z prognozą pogody, no i wejść, na przykład idąc w Karkonosze, wejść na stronę Karkonoskiego Parku Narodowego i tam poczytać jakieś komunikaty, które szlaki są zamknięte, które są niedostępne, które są zagrożone lawiną i tak dalej, i tak dalej. Apeluję do Was o rozsądek. Docieramy do wiatki, w której mieliśmy początkowo zjeść małe co nieco. Przyszliśmy tutaj po własnych śladach, ale teraz szlak, którym przyszliśmy, prowadził tam na górę, ale my schodzimy ze szlaku i teraz pójdziemy sobie trasą rowerową, która ma nazwę Pętla Rowerowa Gór Kruczych. Jak się domyślacie, można zrobić pętlę pewnie jadąc. Pewnie tutaj latem wrócimy na rowery. Zostało nam jeszcze siedem kilometrów do mety, do naszego samochodu. Ale póki co droga, którą się poruszamy, jest rozjeżdżona, wyjeżdżona, szeroka, więc się idzie super. A minusem dzisiejszej trasy jest to, że niestety nie mając samochodu będzie bardzo trudno dostać się na, do miejscowości, z której wyruszyliśmy, ponieważ to jest koniec świata, tam chyba nic nie jeździ. Ale jest to z drugiej strony jakieś trzydzieści minut jazdy samochodem od Wałbrzycha. Już wszystko wiem, skąd ta odśnieżona droga, ponieważ tutaj trwa jakaś wycinka, no i se zwożą drewno i żeby zrobić to sprawniej, szybko, to sobie odśnieżyli drogę. Nie rozumiem, czemu się wycina w górach drzewa, bo pozyskiwanie tych drzew jest naprawdę e, trudne i kosztowne, ale tutaj widzę, że jednak trochę droga została rozjeżdżona przez chłopaków.
Będziemy uwaleni błotem po uszy. Tak jak
No i schodzimy z gór. Właściwie zlatujemy, bo jesteśmy w Górach Kruczych. Jak widzicie, śnieg znika. Mgły też zniknęły, a przed nami rozpościera się dolinka. Tam dalej jest miejscowość, w której zostawiliśmy samochód. Ech. Czyli za chwileczkę kończymy naszą wycieczkę. A jeśli Wam się podobała ta trasa, to w opisie filmu umieszczam link do śladu G P X, który możecie sobie pobrać, wgrać w telefon czy w zegarek i ruszyć na jednodniową wędrówkę. Jest pomysł, żeby nakręcić film, ale ślisko, uhu! <laughs> Żeby nie zginąć na samym końcu wyprawy. Jest pomysł, żeby nakręcić serię filmów o, o zdobywaniu szczytów korony Sudetów. Jest to chyba dwadzieścia osiem szczytów, czy jakoś tak, po polskiej i po czeskiej stronie. Jeśli Wam się ten pomysł podoba, to napiszcie w komentarzu i może zrealizujemy tą serię filmów. A tymczasem witam Was w Polsce, <laughs> bo złapaliśmy chyba polski zasięg. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.